Moja córeczka pokaże wam kolekcję figurek i proszę być dla niej miłym w komentarzach. Proszę bardzo. Taka. Dobra. Fajnie. Proszę być miłym. Ja tutaj patrzę. Proszę być miłym. <laughs> Taka, no fajna ta. A to jest mama?
Mama.
Mama to jest. Pokażę wam też tatę. O, to jest tata. Możesz opowiadać o figurkach, jak chcesz.
Tata, tata.
Pięknie. I taka.
Ta.
Proszę o komentarze, jak wam się podoba kolekcja figurek mojej córeczki.
Pa, pa.
Pa, pa!